Witam na moim kanale. Dziś chciałbym przedstawić Wam pomysł na lekkie placuszki z cukinii. Zaczynamy! Placuszki z cukinii są bardzo łatwym i szybkim posiłkiem do przygotowania. Ja przedstawię Wam dzisiaj moją ulubioną wersję z wędzonym łososiem, serkiem śmietankowym i kaparami. Głównym składnikiem naszych placuszków jest cukinia, która ze względu na swoje wartości odżywcze jest naprawdę warta uwagi. Zawiera takie minerały jak potas, żelazo, magnez czy beta-karoten oraz witaminy takie jak C, K, PP lub B1. Poza tym bardzo pozytywnie wpływa na proces trawienia, a ponieważ nie odkładają się w niej metale ciężkie, jest zalecana w diecie małych dzieci. Ale nie przedłużając, do przygotowania dwóch porcji będziemy potrzebować około 600 g cukinii, 75 g mąki, 100 g wędzonego łososia, 100 g serka śmietankowego, 1 jajko, 10 g kaparów, 10 g, czyli około jednej łyżki oliwy i do podania cytryna i świeży koperek. Jak wspominałem wcześniej, nasze placuszki są bardzo łatwe i bardzo szybkie w przygotowaniu, więc zaczynamy! By przygotować cukinię, odcinamy końcówki i ścieramy na tarce na grubych oczkach. Następnie dodajemy soli i mieszamy, dzięki czemu cukinia puści szybciej sok. I tak odstawiamy na 15 minut. Teraz musimy pozbyć się całej wody, więc wyciskamy dokładnie cukinię. Dodajemy jajko, mąkę, sól, pieprz i wszystko dokładnie mieszamy. Na rozgrzaną patelnię z oliwą nakładamy porcję ciasta i smażymy około 2-3 minuty z każdej strony. Kiedy placuszki są gotowe, możemy nakładać. Mi wyszło 10, więc po 5 na talerz. Następnie serek. W miarę rozsmarowujemy po całości. Łosoś kapary, świeży koperek i cytryna. Nasze placuszki są gotowe. Wyglądają rewelacyjnie, a pachną jeszcze lepiej, możecie mi wierzyć. Jest to świetny pomysł na śniadanie lub na lekką kolację, a jedna porcja ma zaledwie 430 kalorii. Ok, ja idę testować, Wy natomiast, jeżeli podobał się przepis, zostawcie łapkę w górę i koniecznie zostawcie informację w komentarzu na dole, jak Wam wyszły i jaką wersję przyrządziliście. Ok, to wszystko na dzisiaj, do zobaczenia, cześć!